Witam Was wszystkich serdecznie, z tej strony Król Żółci. W obwodzie donieckim Rosjanie wchodzą do miejscowości Konstantynopil na wschód od Kurachowa. W okolicach Wielkiej Nowosiłki, jak i Pokrowska mamy teraz natomiast kontrofensywę ukraińskiej armii. Jest to bardziej, jak to się ładnie ujmuje, aktywna obrona, no na nic więcej nie ma tutaj sił. Jednakże jest to sposób na zahamowanie odrobinę rosyjskiej ofensywy. A Ukraina na tę chwilę nawet nie ma za specjalnie innego wyjścia. Za tymi kilkoma wioskami mamy już granicę Donbasu, a o żadnej czwartej linii obrony to nie było mowy nawet w planach. A na dojście Rosjan do Dniepru, no to nikt sobie nie może teraz politycznie pozwolić. W Czasowiarze natomiast jednostka specjalna Achmat wchodzi już do ostatniej dzielnicy pod kontrolą Ukraińców. Chodzi o Szewczenko na samym południu miasta. Ukraina rozpoczyna już ewakuację obwodu dnipropietrowskiego. Ma to oczywiście posłużyć do przygotowania tego rejonu do walk. Rosjanie są od niego oddaleni w niektórych miejscach o niecałe pięć kilometrów. No artyleria już ostrzeliwuje zresztą ten obwód. Do Dniepru jednakże nie mamy tu żadnych większych miejscowości, co mocno komplikuje obronę. Dodatkowo Rosjanie mogliby tutaj wbić się klinem pomiędzy ukraińską część Zaporoża a autostradę do Donbasu. Także gdybym był rosyjskim dowódcą, to teraz brałbym za priorytet właśnie tę granicę doniecko-dnipropietrowską. Jak się okazało, całe to gadanie o zakończeniu wojny na Ukrainie okazało się tylko gadaniem. Trump wysłał kolejną partię rakiet na Ukrainę bowiem. Mają to być patrioty wcześniej znajdujące się na wyposażeniu sił amerykańskich stacjonujących w Izraelu. Ładunek miał już trafić do Rzeszowa. Pytanie, po co ta cała szopka z Bidenem wyciągającym środki zewsząd, no to ja nie wiem. W każdym bądź razie, no miesiąc miodowy w Ameryce się skończył, zanim się na dobre zaczął. Na tę chwilę Trump robi audyty pomocy z funduszu U S A I D. Nie zdziwiłbym się, jakby się okazało, że dziewięćdziesiąt osiem procent projektów jest jednak Ameryce niezbędnie potrzebne. Jedyne, co mu się udało osiągnąć na tę chwilę, no to ten rozejm w Gazie, ale to też nie wiadomo, jak długo on potrwa. Na tę chwilę zapewne też tymczasowo od amerykańskiej gotówki odcięta jest jeszcze ukraińska propaganda. Jak dla mnie nawet z pozycji amerykańskiej jest jej troszeczkę za dużo, co jak dla mnie odnosi też skutek odwrotny od zamierzonego. Zabawne jest to, jak te gazety piszą teraz, że wolne media zostały odcięte od funduszy. No wolne media to z założenia nie posiadają żadnego sponsora, który mógłby odciąć ich od pieniędzy.
Natomiast Ukraińcom udało się jeszcze wyżebrać pieniądze od Szwedów. I to bardzo grube pieniądze jak na kraj tej wielkości, bo aż miliard dolarów. No tak jak powiedziałem, Deep State Zełenskiego bez kasy nie zostawi. W Mikołajowie zatrzymano natomiast ładunek należący do rosyjskiego oligarchy. Chodzi o kilka ton boksytów znalezionych w jednym z magazynów, które w regionie jeszcze przed, Rosji, przed wojną wydobywała firma należąca do niejakiego Olega Deripaski. Jakim cudem przez dwa lata nikt tego nie zarekwirował, no to już pozostanie zapewne tajemnicą. Sam Deripaska no to tak zwany bankier Putina, on jest no na dziewięćdziesiąt procent słupem, jak zresztą nie jeden z tych oligarchów, zresztą no nie tylko w Rosji. A propos, z ukraińskiego parlamentu wyleciał właśnie Petro Poroszenko. Wiadomo, to jeden z głównych rywali Zełenskiego o stołek prezydenta. Do tej pory wydawał mi się jednak no człowiekiem zbyt dużym, żeby go wytentegować, no ale jak widać się myliłem. Chętnych do przejęcia funkcji Zełenskiego jest sporo, no mimo że Ukraina wygląda jak wygląda. A biorąc pod uwagę, że obecny rządzący w Białym Domu no niespecjalnie za nim przepada, lekko mówiąc, no to na pewno to zachęciło co po niektórych do wyjścia z cienia. Trump wymienia teraz wszystkie agencje w Białym Domu na swoich ludzi, no a ukraiński rząd to w zasadzie amerykańska agencja. Wywalenie Zełenskiego, nawet jak jego następca będzie taki sam, no na pewno pomoże chociażby propagandowo w rozwiązaniu całej sytuacji. Zresztą Putin no już oficjalnie powiedział, że on do rozmów jest gotów z Ukrainą, ale bez Zełenskiego. Na samej Ukrainie mamy też na tę chwilę już nawet śledztwo w sprawie ministra obrony Umerowa. Bardzo możliwe, że ten cały audyt zlecony przez Trumpa posłuży teraz jako powód do przeprowadzenia właśnie takiego miękkiego przewrotu. Na tę chwilę następna w kolejce po Poroszence jest jak dla mnie Julia Tymoszenko. Zmienia się wszystko, a jednocześnie nie zmienia się nic. Wątpię, by na dłuższą metę był to ktoś, kogo Putin zaakceptuje, no ale jako taka prezydent tymczasowa to może jakoś ujdzie. Pamiętajmy, że mówimy tu o scenariuszu, w którym wojska rosyjskie pozostają daleko od Kijowa, więc Putin też będzie musiał troszeczkę pójść Trumpowi na rękę. Z kolei w Pentagonie mówi się o pozbawieniu Marka Milleya stopnia generalskiego właśnie za korupcję w armii. No to jest człowiek, który przynajmniej w teorii odpowiadał za część militarną projektu ukraińskiego. Część polityczną no to się z kolei zrzuci na Bidena i w ten sposób Trumpek wyląduje na cztery łapki.
Zełenski oprócz mieszania w swoim parlamencie próbuje teraz też mieszać w cudzym. Już nawołuje bowiem do obalenia słowackiego premiera. Jak sam powiedział, wybiera Moskwę zamiast Waszyngtonu. Po pierwsze, można nie wybierać ani jednego, ani drugiego, być po prostu niezależnym, ale po drugie, kogo wybierają Słowacy, to akurat nie Zełenskiego sprawa. Żeby to na słowach się tylko skończyło, to może nie byłoby problemu. Tylko że oni jadą już tutaj po całości. Bowiem u naszego południowego sąsiada zatrzymano obywatela Ukrainy podejrzewanego o organizowanie zamacha, zamachu na premiera kraju. Na tę chwilę próby Majdanu jeszcze trwają. Rząd w Bratysławie wzywa już do siebie ambasadora Ukrainy, no umówmy się bardziej pro forma. No nie po to Zełenski chce wyrzucić Ficę, by teraz z nim rozmawiać. Mamy nowe informacje odnośnie kabli telekomunikacyjnych na Bałtyku. Konkretnie to część fińskich mediów sugeruje, że fiński rząd w porozumieniu z Rosją i administracją Trumpa tuszują winę Rosji. Innymi słowy, wojna na górze. Jak dla mnie najbardziej na korzyść Rosji to działają właśnie tego typu media, gdyż sprowadzają sprawę no de facto wagi państwowej do kolejnego aktu niekończącej się wojny między lewymi i prawymi. Jak już jesteśmy przy prowokacjach, to ujawniono, że rzekome irańskie drony, które latały niedaleko nad New Jersey, zostały wypuszczone przez wojsko na polecenie Bidena. Właśnie w celu przygotowania no, publiki do ataku na Iran. Oznacza to też, że na tę chwilę rząd Trumpa nie planuje zaogniać relacji z Teheranem. Na tę chwilę mówi się zresztą po raz kolejny, że Trump w ogóle chce wychodzić z Syrii i ogólnie odpuścić trochę Bliski Wschód na rzecz Azji Wschodniej. Na chwilę obecną w tym regionie mamy względny balans sił, a U S A ma teraz ważniejsze rzeczy na głowie. Wiadomo, gdzieś broń też sprzedawać trzeba, ale taki rynek zbytu to można stworzyć też gdzieś bliżej państwa środka. Choć oczywiście opuszczenie Bliskiego Wschodu nie będzie łatwe, bo Izrael już majstruje przy wymianie zakładników z Palestyńczykami. Konkretnie to wymiany na tę chwilę mają być odroczone ze względu na problemy protokolarne. Wiadomo, muszą coś wymyśleć. Izraelscy zakładnicy wyglądają zdecydowanie za zdrowo i za szczęśliwie jak na przetrzymywanych w piwnicach, poddawanych torturom i czego to tam sobie jeszcze Netanyahu nie wymyśli, a co najgorsze, to wszystko pokazują w publicznej izraelskiej telewizji. Tamtejsze media natomiast twierdzą, że Hamas przed wypuszczeniem faszeruje tych zakładników prochami, żeby wyglądali zdrowiej. Wszyscy się teraz zastanawiają, z czego się będzie ta Gaza utrzymywać po zakończeniu konfliktu. No proste, z medycyny estetycznej. No bo skoro oni potrafią w ciągu kilku godzin w jakimś bunkrze w rozwalonej Palestynie odpicować wraki człowieka, tak żeby wyglądały jak na tych zdjęciach, to co dopiero jak oni pobudują tam profesjonalne kliniki.
Przy okazji znalazłem bardzo ciekawy artykuł o koncepcji Wielkiego Izraela. Przyznam się szczerze, że sam o wielu faktach nie wiedziałem. Tylko od siebie chciałbym jeszcze do tego dodać, że o ile Pejsaci namieszają u swoich sąsiadów, to to też nie są w tym jedyni. Nawet przedstawione mapki przewidują na przykład północną Syrię i północny Irak dla Turcji, pod której panowaniem te tereny były sto dwadzieścia lat temu. Ropę na tych terenach wydobywają firmy anglosaskie, a państwa Zatoki boją się świeckich Arabów, gdyż ich władza według oficjalnej propagandy pochodzi od Boga. W sumie tereny dzisiejszej Syrii, Iraku i Libanu to rzadko kiedy były niepodległe, przez większość swojej historii znajdowały się jednak pod panowaniem obcych mocarstw. Jakby nie patrzeć, oni są na środku Bliskiego Wschodu, tak jak Polska jest na środku Europy. W Niemczech mamy rewolucję w, w sprawie migrantów. C D U przy wsparciu Alternatywy dla Niemiec i liberałów przegłosowały plan wydalenia syryjskich emigrantów z powrotem do Syrii. Murzyn zrobił swoje, Murzyn może odejść. Jednocześnie jest to pierwszy projekt, w którym A F D ma coś do powiedzenia. Już nawet pojawiają się zupełnym przypadkiem sondaże wskazujące na to, że Niemcy to w sumie nie mają nic przeciwko tej partii. Ja wam mówię, tam pod stołem przeszedł jakiś deal. Deep State zdecydował, że musi rzucić pospólstwu jakiś ochłap, żeby utrzymać się u władzy. I rzuca im emigrantów. Dziękuję, że odsyłacie emigrantów, drogi Deep State'cie, których sami wypuści- wpuściliście, którzy w ogóle nie byliby emigrantami, gdybyście nie zniszczyli ich ojczyzn. No nie takiego końca zapewne też spodziewali się ci wszyscy uchodźcy siedzący teraz w Europie na zasiłkach. A przypomnę, że Syria żadnych pieniędzy na odbudowę nie dostanie, więc tam będzie jeszcze zabawniej niż teraz. A jest tam teraz naprawdę zabawnie, bo w Syrii Jolani właśnie rozwiązał konstytucję. Oprócz tego ogłosił się prezydentem, gdzie daty następnych wyborów nie znamy, rozwiązał parlament, armię, policję i syryjską partię basistowską. To ta, z której był Asad. Notabene w jego sprawie wysłano też list gończy. Nie ma już parlamentu, nie ma konstytucji, no nie ma niczego, Kononowicz pełną gębą. A sędzią najwyższym jest gość, co skazywał kobiety na śmierć za nienoszenie hidżabu. Oczywiście to jest wszystko dyktatura pozytywna, nikt na zachodzie nawet teraz słówka nie piśnie o jakimś łamaniu praw człowieka. Jedyną nadzieją na jakąkolwiek normalność jest teraz tutaj Iran, który ma rekrutować w kraju już ludzi do partyzantki. Część sił wiernych Asadowi przebywa jeszcze teraz w górach Lataki i w Libanie. Wiadomo, od przejęcia władzy przez przygłupów minął miesiąc, więc też trzeba dać im czas na jakieś przegrupowanie.
Ale nie jest to jedyne miejsce, gdzie ten wspaniały Zachód wspiera ucinaczy głów, bo właśnie światło dzienne ujrzał raport odnośnie współpracy władz europejskich, konkretnie to włoskich, z przygłupami z Libii. Konkretnie to mają im zwracać migrantów, którzy potem są sprzedawani na targach niewolników za przyzwoleniem władz włoskich na południu kraju. Cały proceder ma się odbywać przy granicy z Tunezją, a granicę z Tunezją to akurat ma ten rząd, że tak to górnolotnie nazwę islamski. Notabene współpracujący też z kliką od Giulianiego. Fakt, że Włosi angażują się po stronie porąbańców jeszcze bardziej niż reszta Zachodu, no nie powinna nikogo dziwić, no w końcu Libia to jest była włoska kolonia. Kaddafi, kiedy nacjonalizował ropę, to odbierał złoże właśnie firmom włoskim. W tej chwili mamy już nawet dochodzenie w sprawie współpracy z islamskimi zbrodniarzami przez samą Meloni. Konkretnie chodzi to o uwolnienie byłego szefa libijskiej policji, skazanego przez Trybunał Haski, a przypomnę, że Włochy tę instytucję uznają. Jak już przy Włochach jesteśmy, to jest to też pierwszy europejski kraj, który przypierdzielił się już oficjalnie do DeepSeeka. Tamtejszy Urząd Ochrony Konsumenta nakazał twórcom przesłanie raportu dotyczącego ochrony danych osobowych, żeby byli tak skrupulatni wobec Amerykanów. Amerykanie już zresztą gadają, że DeepSeek to w ogóle został stworzony na ukradzionych danych. Jest to wyjątkowa hipokryzja nawet jak na nich, bo dane do rozwoju tych wszystkich modeli sztucznej inteligencji to te firmy biorą sobie po prostu z internetu, nie pytając nikogo o zgodę, już nie mówiąc o jakiejkolwiek zapłacie. Amerykańscy urzędnicy póki co jeszcze nieoficjalnie mówią o wszczęciu w tej sprawie dochodzenia. Najśmieszniejsze jest to, że swoją potęgę to narzędzie zawdzięcza właśnie amerykańskim sankcjom. Inżynierowie chińscy nie mieli dostępu do tak dużej mocy obliczeniowej, jak ich amerykańscy odpowiednicy, więc musieli stworzyć po prostu wydajniejsze do niego oprogramowanie. Mamy nas... A propos Chińczyków, to mamy następną rzekomą próbę obalenia europejskich rządów przez Chińczyków właśnie, tym razem w Hiszpanii. Konkretnie no to Chińczycy mieli podburzać mieszkańców tego kraju w związku z powodziami, co miało doprowadzić w dalszej, co miało doprowadzić do obalenia rządu. Jak dla mnie Hiszpanów nie trzeba było za specjalnie podburzać, nawet nasze media mówiły o kompletnym braku przygotowania ze strony tamtejszych władz. Ja myślę, że to jest jednak bardziej wymyślone już na przyszłość. Gdy będą pojawiać się w Hiszpanii jakieś kolejne protesty, no to wyciągnie się tego typu artykuł. No i powie, no, że skoro Chińczycy mieszali już wcześniej, no to znaczy, że i obecny protest jest sterowany z Pekinu. I zamknie się w ten sposób wszystkim gęby.
Zresztą szczerze mówiąc nie rozumiem za specjalnie, czemu Chińczycy mieliby chcieć obalać akurat rząd hiszpański. On jest lewicowy, jak na standardy europejskie to raczej im przychylny. Nawet w te wszystkie natowskie zadymy angażują się tak bardziej symbolicznie. A na nic więcej w tym regionie świata to Chińczycy raczej liczyć nie mogą. Choć wiadomo, to jest taki artykuł propagandowy, Chińczycy atakują Europę po prostu dlatego, że są źli, no podobnie jak Rosja. Do Polski przyjeżdża Barack Obama. No a na co? A na wykład. To na taki mini szczyt, nazywa się on Impact, generalnie taki odpowiednik zjazdów partyjnych za P R L-u. W zeszłym roku gościem specjalnym była jego żona. Z polskiej delegacji będzie teraz Sikorski z żoną i Kosiniak z Kamyszem. Jeszcze do tego ma przyjechać Francis Fukuyama, no generalnie cała śmietanka neokonserwatystów, neoliberałów i innego oszołomstwa. Oprócz przemówień i zakulisowego knucia, będą tutaj jeszcze zapewne wypatrywać jakichś neofitów, których można potem wsadzić na jakieś stanowisko. W Szwecji zastrzelony został aktywista antymuzułmański znany z kilkukrotnego palenia Koranu. I szczerze mówiąc nie wiem, czy to jest dobra czy zła wiadomość. Z jednej strony wiadomo, że to atak terrorystyczny, no ale z drugiej strony po, po co palił Koran? W ogóle po co palić jakąkolwiek książkę, która dla wielu ludzi jest prawdą objawioną? No to ewidentny przykład prowokatora. Nie zdziwiłbym się nawet, jakby ktoś napuścił na niego jakiegoś szaleńca, no celowo, żeby zwiększyć teraz uprawnienia rządu w zakresie inwigilacji obywateli. Jeśli te filmy są dla Was przydatne, zostawcie łapkę, subskrypcję, bo mi to pomaga w rozwoju kanału. Jeśli chcecie wesprzeć mnie finansowo, to link do mojej zbiórki macie w komentarzu, podobnie jak linki do wszystkich artykułów użytych w filmie, a jeśli macie własne przemyślenia, to reszta komentarzy jest wasza. Dziękuję.